Widzowie, dzisiaj nagrywam odcineczek, a mianowicie poranna rutyna w nowym domku rodzinki. Zaczynamy. Dobra, już ranek? Która godzina jest niby? Sprawdzę na telefonie <clears throat> Oliwii. Jezu, 7:00? To idę jeszcze spać. <sighs> 2 godziny później. Jezu, która teraz godzina jest? 9:00? Oliwia, wstawaj! Co? Już jest 9:00, ty śpisz do 9:00. Jezu, a ty się obudziłaś czy spałaś do 9:00? A budziłam się o 7:00. No chyba za bardzo do szkoły się przyzwyczaiłaś. No, teraz się spóźniłaś, to się nie dziwię, haha. Szkoda w ogóle, że jeszcze nam nie zrobili tego podwórka, co nie? I musimy czekać 5 dni i będzie nasze podwórko skończone. No właśnie, ale piękny ten pokój, co nie? No. <clears throat> Dobra, ubierajmy się. Okulary moje? No i jest zimno chyba dziś. No w sumie to mama tak mówiła. <clears throat> A my idziemy dzisiaj. Jezu, gdzie my idziemy? Czekaj. Nigdzie nie idziemy. Wiem jedynie, że Meli nie będzie. Jak to nie będzie Meli? No ona idzie na noc do koleżanki, więc fajnie. A no w sumie fajnie. Będzie tylko mama i tata i Kuba będą w domu. Aha, i mama później wyjdzie ogólnie chyba do sklepu. Ciuchamy kupić nam coś, bo chyba wyrosłyśmy z niektórych. No właśnie. <coughs> No to ja idę się przebrać. No dobra, no to ja mogę założyć. Kurde, no mogę to. Dobra. No dobra. No to piżama, nie wiem, idzie tutaj. Kurde. No dobra, tutaj ubrania. <laughs> No i dobra, robimy, gramy? No dobra, gramy w Robloxa? Tak. No dobra, to już gram. Włączam tablet. A ja gram na mojej konsoli. Okej. Tylko napiję się mojej herbatki. No, a ty wiesz co? Jak ty nocowałaś już... Jak ty nocowałaś ogólnie u Oli, no to wiesz co? No co? Jestem chora. Aha. <coughs> Ale już mi szczerze mówiąc przechodzi. Aha, no to dobrze. No dobra, no to gramy. Gramy w Murder Mystery, a potem w Brookhaven będziemy udawać ten kapibarę. Nie, Bombardiro Crocodilo. Dobra, już nieważne.
<sighs> Co to jest? Czekajcie, widzowie. Jezu, która godzina? <coughs> Już 9:05? O matko. Lukas, wstawaj. Czemu? No bo musimy wstać. Ty masz pracę, ja idę do sklepu, więc dziewczyny będą musiały zostać same w domu. Ale ja mam dzisiaj urlop. No to jeszcze lepiej. Dobra, to ja idę do pracy. Nie, idę do sklepu. Czekajcie. No. Dobra, ja muszę się tutaj naszykować, słuchaj. Ty się przebierz, Lukas. Jezu. Aha, spać mi się chce. No nie marudź, wstawaj. Jezu, dobra, dobra. Umyj się. Ja się wczoraj myłem. Aha. O, cześć, Fluffy. Znaczy, Pisio. Cześć. Aha, jeszcze śpi. Dałem ci jedzonka. Niam. Co nie chcesz jeść? Niam, niam. Dobra, jednak zjadłeś coś, więc dobrze. Dobra. Zabiorę sobie prysznic. Pomaluję się i idę do sklepu. Ale piękny ten domek. Dobra, ja w tym jestem od wczoraj, to zmienię może. To jest do włosów. Dobra, wsadzam. Teraz włosy. Ach, no dobra. Ile dzisiaj stopni miało być? <gasps> Jezu, przecież dzisiaj miało być 5 stopni. Dobra, idę się przebrać w coś grubego. Jest trochę słońca, ale i tak jest zimno. Widzowie, ja muszę znaleźć jakąś obojętnie czapkę. Czapkę jeszcze założę. Telefon biorę jakby co.
Dziewczyny, wstałyście? Tak. I która godzina, mama? 9:10. Ja idę do sklepu, tata w domu jest. Okej. Gramy teraz w Brookhaven? Nie wiesz co, ja chcę porysować. No dobra, no to ja pogram w obby. <clears throat> Okidoki. Ja sobie napiję się soczku. I porysuję sobie w moim zeszycie. Mi też się nie chce już grać. No dobra. Jednak chcę grać. Jezu, nudzi mi się. No mi też. Chodź, idziemy po słodycze jakiegoś. No dobra, chodźmy. <clears throat> Już rano? O Jezu, już rano. O, słońce świeci. O Jezu, ale jest zimno. Zamykam ten balkon. Dobra, ja zakładam sweter. I pakuję się do Sylwii. Dobra. Wezmę może jeszcze moją maseczkę. Mogę jeszcze krem. No i to. Tato, wychodzę do Sylwii. Cześć, dziewczyny. Cześć. No dobra, pa dziewczyny. Pamela. No dobra, chodźmy po te słodycze. Zjedzone. Chodźmy może na górę. <laughs> Chodźmy do łazienki umyć zęby. Po tych słodyczach, bo mama nam nie pozwala. <laughs> A i widzowie, małe ogłoszenie. Ogólnie zrobię posta, <clears throat> kiedy będzie spotkanie na Brookhaven. No dobra, chodźmy do łazienki umyć zęby. Słodka pasta, kubek dynamitu, mała eksplozja i zęby do kitu. Umawiam was do dentysty. Co? Nie, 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 ojciec, nie.
Pola? Co to jest? Ale że co? No chodź tu. Które? No to. Ej, tu jest przepis, jak mieć różowe włosy. Czekaj, zmyję to, widzowie, bo to nie miało tak wyglądać. Dobra, jeszcze raz. Dobra, tu jest napisane, że tutaj trzeba wyjść pod prysznic i namoczyć to parę razy. No dobra. O. Pola, masz różowe włosy. Jak to? Nie możemy tak się mamie pokazać. Chyba. Nie wiem, schowajmy to. Ej, ale dobra, będziemy mamie ładnie wyglądać. Dobra, no to ja też biorę to. No i dobra. Ej, mój chyba bardziej są inne. Oliwia, twoje są jakieś ciemne. Jak to? Ale jak my się pokażemy teraz mamie w sumie? Mama wróci za parę godzin. No cieszmy się pięknymi włoskami. Ding dong, ding dong. Bezczelna ta pani, że ja kupuję dla dzieci ubrania, a ona sobie własne kupuje. Jezu, bezczelna, jeszcze tak się do mnie odzywa. Dziewczyny, co wy macie na sobie? <coughs> Bierz szybko. <coughs> Udajemy, że jesteśmy chore. Dobra. Szybko, właź pod kocyk. <coughs> Widzowie, w prawdziwym życiu jestem trochę chora, to wiecie, to mogę czasami kaszleć na filmie. <coughs> Więc akurat robię taki film, że dziewczyny udają, że jest chora. <coughs> No cześć. Kuba jeszcze nie wstał? No wiesz, wczoraj kolega do niego przyszedł, pobawili się. No w sumie racja. Dobra. Dziewczyny, co wy tam robicie? Dziewczyny, coś stało? <coughs> Zimno nam. Ojejku, pokażcie. Czekaj, mama, zrobisz nam herbatki? No dobra, Pola, ty tu masz herbatki, to... Nie! Zrobisz mi kanapeczkę? Tak, dla mnie też, dla mnie też. No dobrze, dziewczynki. Szybko, musimy coś zrobić, żeby być gorącym. No właśnie. Przecież nie pokażemy się tak mamie. Mela? Co ty tu robisz? Okazało się, że Sylwia ma gorączkę. No więc jednak jest.
A no to szkoda. To by się fajnie bawiła. No właśnie, szkoda mi. Bo dawno się nie widzieliśmy, odkąd ona przeprowadziła się do nowego mieszkania w naszej dzielnicy ogólnie. Dobra, ja sobie mogę założyć twoją maseczkę? Może, spoko, Mela. Do Janki. Nudzi mi się. A pracę domową. Później, mamo, później. Później, będzie za późno. Dobra, co możemy zrobić? Wiem. Może tym trochę weźmiemy. Nie, to zły pomysł, bo jeszcze mogą nam się trochę bardziej przefarbować włosy. Racja. Dobra, mam plan, chodź. Pomalujemy się. Widzisz, jesteśmy czerwone. Na mamę to musi zadziałać. Ej, no ty, dobry pomysł. Tylko mama i tak może to odkryć. A jak Mela zobaczy, to pewnie powie mamie albo nie powie. Dziewczynki, nie mamy chleba. Herbatka tutaj macie już sobie po łyczku. O Jezu, wy dziewczyny jesteście czerwone. Zostajecie w domu, bo macie dzisiaj na 10 szkołę. A nie, dzisiaj jest sobota. Zostajecie w domu, nigdzie nie idziecie, nie wychodzicie. Och, no dobra. Idę na dół. Co my teraz zrobimy? Wiem, może potajemnie pójdziemy do fryzjera. No, ale... Ej, ty, no dobry pomysł. Ej, ale co jak... Ej, mama nas przyłapie. No co ty, wymkniemy się. Ej, ale powiedzieliśmy mamie, że <clears throat> jesteśmy chore. O Jezu. Co my teraz robimy? Przybiorę się coś w luzę. Mogę w piżamie siedzieć. A wam, dziewczyny, co się stało? No bo... No dobra, patrz. Matko. Dziewczyny, co wy zrobiliście? No my chcieliśmy mieć takie różowe włosy, ale dlaczego je pofarbowaliście? No bo chcieliśmy mieć po prostu ładne. Ale wy jesteście przeciwne, o co wam chodzi? Jezu, ale da się to chyba zmyć. No tak, ale powiedzieliśmy, no chyba nie wiem, którego szamponu użyliście. No takiego różowego, jasnego. No dobra, no to się zmyje pod prysznicem albo u fryzjera. Ale dziewczyny, po co wy w ogóle to chcieliście? Po co? Kto wam powiedział? No bo znaleźliśmy, bo chcieliśmy umyć zęby, no i...
Jezu, dziewczyny. Ale powiedzieliście mamie, co? Że jesteśmy chore i chcemy iść do fryzjera, ale przecież ona nam nie pozwoli, bo jesteśmy chore. Jeszcze pomalowaliśmy się, teraz myliśmy, ale wyglądaliśmy tak czerwono, że nie wiem. Więc pomyślała, że mamy wysoką gorączkę i przez to zostaliśmy. O Jezu. Dziewczyny, ale macie jakiś plan? A ty masz? To może coś da się zrobić. No właśnie nie mam, dziewczyny, ale postaram się coś wymyślić. Ale i tak przecież kiedyś zobaczyć, że mamy różowe włosy. Dobra, nieważne. Już jest noc w sumie. Nie dobra, 3 godziny później, 4 godziny, 6 godzin później. Dobra, idę spać. Mam nadzieję, że dziewczyny znowu mają jakiś dzień. Ech, no dobra, dziewczyny. Co się stało? Chodźcie do kąpieli. Mamo, nie, nie, nie możemy do kąpieli. Nie, nie, nie będziemy się teraz kąpać. Ale dlaczego? <coughs> Myślisz? Nie będziemy. Podobno jest awaria i jest zimna woda. No to wykąpiecie się w zimnej. Ale my nie lubimy zimnej wody. A ja się kąpię czasami w zimnej wodzie. No ale mamo, zawsze się kąpaliście w zimnej. No ale mamo, nie! A pobawimy się w berka? No chyba sobie żartujecie. Nie, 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 dobra. Po prostu ten. No możemy się dzisiaj same umyć? No dobra, ale nie wołajcie mnie, jak szampon wam padnie do włosów. Dobra, dobra. Jezu, ale co wam się dzieje dzisiaj? Jakieś jesteście takie... Takie tam. No dobra, no niby tu jest zamknięte. No dobra, zamknięte jest. Chodź. Musimy się szybko wykąpać. Musimy to zdjąć, przecież mama będzie wściekła na nas. No właśnie, już boję się, jaką karę nam da. Już się boję. No właśnie, my chcieliśmy tylko ładnie wyglądać, co nie, Pola? Mhm. Ale teraz zamiast ładnie wyglądać, będziemy wyglądać jak kara. Jak kara. No mama nam pewnie da karę. No racja. No dobra, załóżmy nasze szlafroczki. Mamuś, szybko zakładaj. Mamuś, zaniesiesz nasze te? <coughs> Jasne. Piżamę wam już szykuję. Baby, it's kinda crazy. Mamo, przestań. No dobrze, humorek nie dowraca. Piżamę macie na szufladce. Co? <laughs> Dobra, zamykamy.
Ech, umyjmy się. Szampon mam w oczach. Mamo, cicho bądź, jak przyjdzie, zobaczy, że mamy różowe włosy. Minuta później. No dobra, już. Szybko załóżmy ten głupi kaptur. Mhm. B. Kurde, wywaliło mnie. <laughs> Zobaczy. Co my zrobimy? Mi już jest w tym gorąco. Gorąco wam, dziewczyny? Nie, nie, nie jest nam gorąco wcale, mama. Ty usłyszałeś, że jest nam cieplutko. Tak po prostu cieplutko. Na pewno, dziewczyny. Nie kłamiecie mnie. Nie, skądże? Skądże, dziewczyny? Wy tak nigdy nie mówicie. Uff, Bola, ona się domyśla, że coś jest nie tak. Jezu. Dobra, dobra, mam nadzieję, że jutro coś wymyślimy. Lukas, co się z nimi dzieje dzisiaj? A Kuba spał przez cały dzień. Jest noc? A no to dobranoc. Ojejku. Lukas martwi się o dziewczyny. No ale co się stało? Dziwnie się zachowują. Jak chciałam iść pod prysznic, to nie pozwolili mi się wykąpać. A o Jezu. Serio musi coś się dziać. Może przefarbowały włosy? Nie no, co ty, one by nigdy tego nie zrobiły. A ja tylko na dyskotekę tego używam. Racja. Dobra, kładźcie, idziemy spać. Dzień później. Dobra, ja nie. Dziewczyny ciągle w tym siedzą. Ja mam tego dość. Im trzeba te kaptury zdjąć. Tylko jak? Dobra, po prostu im zdejmę. Lukas, ty śpisz. No chyba nie żartujesz. No co? Masz służbę, wstawaj. Jezu, już jadę. Pa. Mua. Pa. Kubuś, wstawaj. Ale się wyspałem, mamuś. No widzisz, widzisz. Kurde, mój telefon dzwoni. Dobra. Dziewczyny! Co? Co? Co się stało, mamuś? Zdejmijcie może te kapturki, nie jest wam gorąco. <coughs> Nam jest zimniutko, nam jest zimno, my zaraz <coughs> zamarzniemy. Dobra, dziewczyny, koniec tego.
Jezus Maria. Dziewczyny, co wy zrobiliście? My chcieliśmy po prostu ładnie wyglądać, chcieliśmy być ładne, ale wy jesteście ładne, o co wam chodzi? No przecież my mamy takie kolory normalne, jak normalny człowiek, blond i brąz. No tak, i co z tego? Jezu, dziewczyny, na szczęście mam tutaj preparat, żeby to zmyć. A wy macie karę. Ale czemu? Dziewczyny, używacie moich rzeczy bez pozwolenia. I to tak samo było Meli. No ale... Nie ma żadnego ale. Podkreślić właśnie w tej chwili. Patrzcie, macie preparat i się mylicie tym. Zrozumiane? Tak. A wy już nie płaćcie i macie tak więcej nie robić. Zrozumiane? Tak. Ale my chcieliśmy tylko ładnie wyglądać. Dobra, dziewczyny, koniec tematu. Ale? Że nie ma żadnego ale. Jezu. No przecież mama jest wściekła. No właśnie. Mama jest taka wściekła, że ja nie wiem, ja się w tym zawsze kąpię, to wiesz. Umyjmy się. Mama, to chyba nie schodzi. Schodzi, schodzi. Chyba. Zobaczmy. Trochę, mama. No co znowu, dziewczyny? Schodzi nam trochę. Tak schodzi. No dobra, to jeszcze dajcie mi to już wam. To dobra. Jeszcze macie tutaj odżywkę. I już. Nie wierćcie się. Schodzi. Już. Ale nie mamy kary już, skoro mamy normalne włosy. No chyba żartujecie. Macie karę. <clears throat> Mamy wam skrócić czy przedłużyć? Skrócić. No to macie 3 dni kary. Nie żartuję, 5. Co? To jest prawie cały weekend. Nie marudźcie. Jezu. Przecież to nie ma sensu. No co nie, Pola? Bez sensu. Nic nie jest bez sensu, dziewczyny. Przecież to jest najgorszy dzień w dziejach. Macie karę na tablet. Już wam to zabierał. Nie, mama, proszę, nie. Jak mi... No, nie, proszę, nie. Będziemy już grzecznie, nigdy już takiego czegoś nie zrobimy, serio. My chcieliśmy tylko ładnie wyglądać, mama. Dziewczyny.
Ostatnia szansa. Ostatnia. Jak jeszcze raz coś takiego zrobicie, to serio macie karę. Jej! Nie używacie tylko konsoli. Ech. Możecie telefon i tablet. Bo na telefonie i tablecie wam się zazwyczaj nudzi. To będzie wam się nudzić. To my się tak nie bawimy. Cieszcie się, że nie dałam wam kary na 2, 3 tygodnie, albo nawet na rok.